Siemanko mistrze, z tej strony RejZeer, witam was w kolejnym komentarzu na moim kanale. Widzicie w tle gameplay z Call of Duty Black Ops dwa. Na tym gameplayu grałem sobie e, na mapce Hijacked w... Mm, co to było? Likwidacja potwierdzona? Nie jestem pewien, bo ten meczek był grany do, jakiś czas temu. Grałem sobie tutaj A N M dziewięćdziesiąt cztery z, z kolbą oraz szybkimi magazynkami. E, perków, jakie tutaj używałem, to oczywiście wojak, padlin, wojak, e, przeciwodłamkowy, padlinożerca, twardy zawodnik oraz maska taktyczna. To są moje standardowe perki do Call of Duty Black Ops dwa. pięć perków zawsze używam i broni, dwa dodatki do broni podstawowej. Więcej nic nie używam. Grałem sobie tutaj e, z Eldomem. W tym meczu grałem z Eldomem i ugrałem dosyć fajny wynik. E, może nie, może nie będę spoilerował, ale wynik jest taki sam, mm, jak w pierwszym filmiku, który opublikowałem na tym kanale, czyli RejZeer szesnaście. Dokładnie taki sam. Też grałem na mapce Hijacked, tylko grałem wtedy M P siedem. I też to była likwidacja potwierdzona. Także moim zdaniem gameplay mi się udał. E, tutaj wbiłem wszystkie scorestreaki, czyli orbitalny, Wisat, K dziewięć oraz pieski. Oraz K dziewięć oraz pieski to to samo, lol. K dziewięć, e, orbitalny Wisat najpierw, potem K dziewięć i oczywiście na koniec Swarm. Może nie jestem z tego Swarmu aż tak bardzo zadowolony, bo był to wykampiony Swarm i to naprawdę kamperka zaawansowana. Może nie była to kamperka aż taka, że po prostu siedziałem cały meczek w jednym miejscu, ale osłaniałem po raz kolejny tamten budynek. No, cały meczek praktycznie siedziałem w tamtym budynku, co tu dużo gadać, ale to nie była taka, wiecie, specyficzna kamperka, że się siedzi ca-, w jednym rogu ca-, pół meczu, czy nawet cały mecz. A nie, sorry, używałem tutaj Ghosta, a nie przeciwodłamkowego. Pomyliło mi się, chociaż ostatnio ten gameplay, kiedy on był nagrywany? E, ten gameplay ja na, nagrałem na kompa, to było hu hu hu. E, właściwości, może właściwości mi powiedzą. dwudziestego szóstego kwietnia mamy dwudziestego maja, także to już miesiąc, już, już nie używam Ghosta, bo po prostu to jest takie nubskie. Używałem pewnie w tym meczu Ghosta, bo, bo reszta przeciwników moich też używała Ghosta, a Ghost jest taki nubski po prostu, ale teraz używam przeciwodłamkowego. Nie, ja nie ogarniam, jak po prostu używać albo lasera, albo Ghosta. W tej grze to jest takie nubskie. Uh, no, ale anyway, dzisiaj chciałem wam ogłosić, że seria Ghost Recon zostaje zakończona. Usunąłem tam te trzy filmiki, które były i po prostu nie będę nagrywał powtórnie Ghost Recon, po prostu myślałem, że ta gra mi fajnie wyjdzie, ale po prostu nie mam siły w nią grać. Praktycznie ciągle ginę z randomowych przyczyn, a poza tym gra mi strasznie słabo chodzi, chociaż zbyt wielkich wymagań nie ma, to...
Eee, tutaj jeszcze domek wbił Stealtha Choppera. Eee, no to to tyle co do Ghost Recona, usunąłem go i już nie będę go nagrywał, ale co do innych serii Zagrajmy Wy, to jeszcze nie wiem. Ostatnio przeszedłem Metro Last Light, także już go nie będę nagrywał. Chciałem się pochwalić tylko, że przeszedłem Last Light, nie? I, i nawet fajna ta gra jest, mówię wam, że Metro Last Light jest dosyć fajne. Z tego co tam kiedy czyty-, wyczytywałem, to za jakiś, nie wiem, za jakiś czas, nie wiem, w pół roku, coś takiego, ma ponoć wyjść darmowy tryb multiplayer do yy, Metro Last Light, kto oczywiście ma oryginalną wersję, no to panowie, to będzie sieka na Metro. Nie wiem, będzie grał albo kałachem, albo sabaką. Te dwie broni mi najbardziej przypadły w tej grze. W singlu tej gry. E, Okej. Poza tym e, chciałem dzisiaj poruszyć kilka tematów na temat Black Opsa dwa. Pierwszym to już jest dosyć dawna, dawna wiadomość, nie wiem czy, ale czy nie wiem czy wiecie, ale jutro, dwudziestego pierwszego maja, wychodzi ed-, edycja Game of the Year do Call of Duty Black Ops dwa. Ja posiadam edycję Game of the Year e, do Black Opsa jeden, bo kupiłem ją dwa lata po premierze aż. No dobra, półtora roku po premierze. E, I do Black Opsa dwa też postanowili wydać Game of the Year Edition, które ponoć ma się, e, czyli czekajcie, e, o, jest to oficjalna wiadomość z, z sieci sklepu Amazon. E, pojawiła się tam nowa pozycja Call of Duty Black Ops dwa Game of the Year Edition. Na razie tylko na Xboxa, so, sorki, na razie tylko na PlayStation trzy z ceną sześćdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Czyli to na polskie będzie jakieś sto, sto siedemdziesiąt może, nie wiem jakie są teraz kursy walut. I ta premiera ma być jutro, dwudziestego pierwszego maja. Czyli najprawdopodobniej to w tym w skład tego Black Opsa dwa wejdzie, e, Black Ops dwa podstawka i chyba wszystkie D L C-ki w cenie, w cenie gry. Mam nadzieję, że to tak, ale dopiero teraz to wydajecie, panowie. Season Pass kosztuje sto sześćdziesiąt cztery złote, a poza tym wcześniej trzeba było kupować grę, jeżeli ktoś chciał za sto dwadzieścia, no to ja przypad-, ja no, oddawałem za, za tą grę sto dwadzieścia złotych już, ale no, nie będę narzekał, to co do, co do Game of the Year. Oraz, uwaga, ponoć na Xboxa trzysta sześćdziesiąt ma wyjść trial Black Ops dwa D L C Revolution. Co to jest trial? Trial to jest takie wydanie tymczasowe, czyli na przykład do WinRara. Ja mam WinRara na, na czterdzieści, przez czterdzieści dni mogę go testować, bo WinRAR czasami mi się tam przydaje do rozpakowywania jakichś badziewów i w ogóle. Wiecie o co chodzi, WinRAR to jest, no... I tam dostaje się triala na czterdzieści dni i coś takiego ma być właśnie tutaj z tym D L C Revolution do Call of Duty Black Ops dwa, że ma być ten trial, nie wiem, na, może tam na pięć dni udostępnią nam, nie wiem. Tutaj piszę na, oczywiście wszystko biorę z Modern War kropka P L, pisze, że ta akcja na Xboxie Live, e, miałaby się skończyć dwudziestego ósmego maja, ale nie wiemy, nie wiemy, kiedy ona się rozpocznie. E, Nie wiadomo też również, jakie platformy będą brały w nich udział, czy tylko to będzie Xbox, czy też dają, dadzą dla PlayStation trzy i P C. Ja ogólnie na P C mam oryginalną wersję, także to, to mnie nie zainteresuje. Ewentualnie moi znajomi pobiorą te D L C i będą mogli popykać ze mną, mogą, będą mogli chyba też wypróbować rozjemcę, jeśli się nie mylę. Eee, no i to tyle co do temat tego triala do Black Ops dwa. Mam ile jeszcze mi zostało gameplayu? <laughs> Jakieś dwie minutki? Coś takiego, no to niecałe dwie minuty, półtora minutki. Tutaj macie już Swarm, także widzicie, praktycznie calutki meczyk siedziałem w tym budynku i wbiłem tego Swarma, jestem z siebie zadowolony. Ogólnie to był chyba w tym meczu to mój piąty Swarm albo, no naprawdę nie wiem. Ogólnie wbiłem już osiem albo nawet dziewięć Swarmów w swoim życiu. W swoim życiu, jak to zabrzmiało. No, w ciągu mojej gry w Black Ops dwa wbiłem już osiem czy dziewięć Swarmów, a przy tym, gdy pokazywałem wam, jak wbiłem Master Prestige, miałem tylko jednego Swarma, ale może to, te, może to dlatego, że wcześniej nie używałem tego Swarma jako tego mojego point streaka, a teraz praktycznie zawsze mam takie e, Orbital, pieski i, i rój, to jest mój setup na każdy meczyk. Wbiję czy nie wbiję, to i tak tego, tego używam. I teraz już naprawdę mi dosyć fajnie idzie, te osiem czy tam dziewięć nawet Swarmów już... Nie wiem, czy to aż taka duża różnica, osiem czy aż dziewięć Swarmów cieszy mnie, bo po prostu ja już mam, panowie, emblemat za pięćdziesiąt kili z Swarma, to już jest coś. Oczywiście go nie używam, tam wolałem sobie ustawić. Ustawiłem sobie chyba... O, już nie pamiętam. Yy, asystę z, orbita, za orbitalnego Wisata, że dostałem dwieście pięćdziesiąt asyst z orbitalnego Wisata, to jest dwa tysiące pięćset punktów, no to takie przepomnożenie. Kol-, tutaj już biłem orbitalnego po raz kolejny. A tak poza tym, jutro konferencja Microsoftu. Zobaczymy na niej Black Opsa dwa, Halo pięć, nie wiem co jeszcze, ale nową edyc-, nową, nową edycję Xboxa trzysta sześćdziesiąt zobaczymy, jakąś tam ulepszoną, upgrade'niętą. Ale ja ogólnie będę oglądał tę transmisję na żywo, to będzie chyba około jakiejś tam godziny osiemnastej czy dziewiętnastej, dokładnie nie wiem. Yy, ma to się zacząć o dziesiątej A M, czyli dziesiąta rano, a u nas to będzie około dziewiętnastej. Yy, także ja będę oglądał to oczywiście. Będę czekał, co tam pokażą na Call of Duty Ghost, Halo pięć pokażą, I te nowego Xboxa, nie wiem co jeszcze, bo, bo więcej nie wiem, bo tylko tyle wiem, że pokazał Halo pięć. W ogóle nawet sam nie wiedziałem, że Halo pięć pokazał, tylko dowiedziałem się te- tego z filmiku polskiego gracza, ale i tak te Halo pięć mnie za bardzo nie interesuje, ten exclusive, exclusive e, na Xboxa, tylko ja chcę zobaczyć Call of Duty Ghost. E, Ten, nie wiem, kawałek gameplayu czy coś, ten silnik graficzny przede wszystkim, jak ta gra działczy i w ogóle. Także to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to yy, zostawcie kciuka w górę, skomentujcie ten filmik, zostawcie suba, jeżeli wam się podobało to i jeżeli chcecie więcej takich materiałów z moim komentarzem oraz lajknijcie mojego fanpage'a, by być na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Jak dzisiaj przedłużyłem strasznie, trzymajcie się do kolejnego materiału, na razie, cześć!